Trzecia niedziela kwietnia, godzina 6:59. Jest cicho, wszyscy jeszcze śpią, więc... <laughs> To znaczy, zapraszam na naszą Wielkanoc. Dobra, więc koszyk jest, baranek jest, kiełbasa też jest, babka, trzech głuptasów.
Co?
Nic, nic, dalej lina i Chwila, gdzie jest Judasz? Dobra, nieważne, pewnie jak co roku powiesimy Hagiego Łagiego.
O, czemu nie powiesimy ciebie albo Mr. Hippo, co? Nie, nie wiesza mnie, bo ja tu, prawda, jestem tylko dla Cheetosów.
Cicho bądź, bo się jeszcze pomylę. Ej, gdzie są jajka wielkanocne? No i królik?
Na mnie nie patrz.
Czyli musimy znaleźć królika z pisankami. <sighs> Czy ktoś takiego zna?
Ja chyba znam, ma na imię Glitchtrap.
A wiesz, gdzie może być?
Wydaje mi się, że jest teraz przy pizzerii.
Later.
Ej, chłopaki, znalazłem Judasza. Gdzie się podzieliście? A właściwie, wiesz co, Judasz, zabawimy się.
2 hours later.
Chodzimy już od godziny i dalej go nie ma. Lepiej wracajmy.
A few moments later.
Idę przygotować stół. Circus Baby, posprzątaj podłogę, a ty, Mr. Hippo, z Huggy Wugiem umyjcie talerze i...
Hej, no, wszystkiego dobrego z okazji Wielkiej Nocy, no i ten, tego, pa.
Pa?
Jest, są jajka. Na ten moment czekałem. Ale gdzie jest Mr. Hippo? No widzisz, Judasz, jak wrócimy, zostaniesz powieszony, ale zawsze pamiętaj, życie będzie toczyć się dalej, tyle że już nie dla ciebie, bo ty nie będziesz żył, ale nie to chciałem ci powiedzieć. Mówiłem ci już o Orwilu i chlebie na zakwasie? Okej, to lecimy.